Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, pełen dobroci, miłości i miłosierdzia, dzisiejszą uroczystość świętego Jana Chrzciciela, Twego krewnego, także i ostatniego z proroków, i ostatniego proroka, bardziej już poprzednika Twojego, który przygotował drogę przed Twoim przyjściem, przez odpuszczenie grzechu, przez Słowo Boże, przez chrzest z wody, zwykły, Janowy. Przychodzimy i my słuchać głosu oblubieńca, jak słuchał święty Jan Chrzciciel, którego uczniami byli Andrzej i Jan apostołowie, Jakub i wielu innych, ale poszukiwali Mesjasza, gdy zrozumieli, że to nie Jan jest ani Mesjaszem, ani prorokiem, ani Eliaszem, poszli za Tobą i my przychodzimy do Ciebie, abyśmy się umniejszali, jak mówi Jan, a Ty abyś się wywyższał, by wywyższyć Ciebie, żebrać Twojego miłosierdzia. Polecamy Tobie ludzkość całą i Kościół Święty na czele z papieżem Franciszkiem, wszystkich biskupów, prezbiterów, diakonów, misjonarzy, osoby zakonne, zwłaszcza dzisiejszych solenizantów i solenizantki, Janów i Janiny, ojca Jana Skoniecznego w naszym klasztorze i w innych klasztorach, ojca Jana Muchę i wielu innych żywych i zmarłych solenizantów i solenizantki. Polecamy także wszystkich, którzy łączą się z nami tutaj w modlitwie w kaplicy Sanktuarium Świętego Maksymiliana Marii Kolbego, prezbitera i męczennika miłości, współbraci czterech z Niepokalanowa. Modlimy się za przyszłą także świętej Faustyny Kowalskiej, sekretarki Bożego Miłosierdzia. Polecamy wszystkich tu obecnych, także tych, którzy zanoszą swoje modlitwy, łącząc się z nami przez telewizję Niepokalanów T V i Radio Niepokalanów, nadesłane przez czytelników Rycerza Niepokalanej Małego Rycerzyka oraz przekazane przez wszystkich proszących nas o modlitwę, naszych przyjaciół, sympatyków, pielgrzymów, dobrodziejów. Modlimy się o beatyfikację sługi Bożego, naszego współbrata, brata Innocentego Wójcika z Niepokalanowa, współpracownika świętego Maksymiliana, siostry Łucji Santos, siostry Róży Niewęgłowskiej, prymasa Augusta Hlonda, papieży Leona trzynastego, Piusa jedenastego, Piusa dwunastego, Benedykta piętnastego i wszystkich innych, którzy czekają na sąd Kościoła, wyniesienie pełne do chwały ołtarzy. Polecamy także I także ojca Wenantego Katarzyńca. Polecamy także zmarłych pokutujących w czyśćcu i wszystkie intencje, które nam leżą na sercu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, w żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny.
Dla Jego bolesnej, dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu,
Ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże nieogarniony przymiocie Stwórcy,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże najwyższa doskonałości Odkupiciela,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niezgłębiona miłości Uświęciciela,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niepojęta tajemnico Trójcy Świętej,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże wyrazie największej potęgi Pana,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże powołujące nas z nicości do istnienia,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ogarniające wszechświat cały, Miłosierdzie Boże darzące nas życiem nieśmiertelnym,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże chroniące nas przed zasłużonymi karami,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże dźwigające nas z nędzy grzechu,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże wypływające z ran Chrystusowych,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych,
ufamy Tobie.
Aniel, miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła Powszechnego,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pojednania,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa,
ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w nawróceniu grzeszników.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w uświęceniu sprawiedliwych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świątobliwych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże zdroju chorych i cierpiących.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże nadziejo dusz zrozpaczonych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże uprzedzające nas łaskami.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże pokoju konających.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże rozkoszy niebiańska zbawionych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ochłodu i ulgo dusz czyśćcowych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże korono wszystkich świętych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niewyczerpane źródło cudów.
Ufamy Tobie.
Baranku Boży, który okazałeś największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który się miłosiernie ofiaruje za nas w każdej mszy świętej.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego.
Przeto miłosierdzie Boże na wieki wychwalać będziemy.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, którego miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność miłosierdzie Twoje, byśmy nigdy w największych nawet trudnościach nie poddawali się rozpaczy, ani nie upadali na duchu, lecz zawsze ufnie zgadzali się z Twoją wolą, która jest miłością, miłosierdziem samym, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje, okazuje nam miłosierdzie Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
O najmiłosierniejszy Jezu, Twoja dobroć jest nieskończona, a skarby łask nieprzebrane. Ufam bezgranicznie Twojemu miłosierdziu, który jest ponad wszystkie dzieła Twoje. Oddaję się Tobie całkowicie i bez zastrzeżeń, ażeby w ten sposób móc żyć i dążyć do chrześcijańskiej doskonałości. Pragnę szerzyć Twoje miłosierdzie poprzez spełnianie dzieł miłosierdzia, tak wobec duszy, jak i ciała.
zwłaszcza starając się o nawrócenie grzeszników, niosąc pociechę potrzebującym pomocy, chorym i strapionym. Strzeż mnie więc, o Jezu, jako własności swojej, chwały swojej. Jakkolwiek czasami drżę ze strachu, uświadamiając sobie słabość moją, to jednocześnie mam bezgraniczną ufność w Twoje miłosierdzie. Oby wszyscy ludzie poznali zawczasu nieskończoną głębię Twojego miłosierdzia, zaufali Mu i wysławiali je na wieki. Dzisiejsza uroczystość świętego Jana Chrzciciela, prosząc o odnowienie łaski Chrztu Świętego przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego, zawierzajmy ludzkość całą i świat Bożemu miłosierdziu Jego słowami. Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu, Jezusie Chrystusie, i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka.
Duchu Świętym Pocieszycielu, losy świata,
Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny,
Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twego Syna, miej miłosierdzie
miłosierdzie dla nas i całego świata. Pan z wami.
z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju i dobru. Oddaję głos bratu magistrowi teologii.